Вітаю, українці, йдіть нахуй москворотів вслід за руським кораблем. Поляки пишуть мені отаке повідомлення, що о, патріоти поховалися, за, поїхали в Польщу, живуть в Польщі патріоти. Вертайтеся додому, патріоти. Teraz ja chcę mówić tak o Pola, Polakom. Polaki. Pamiętacie drugą wojnę światową? Chyba tak, bardzo dobrze pamiętacie. Ile takich patriotów wyjechało do Stanów Zjednoczonych, do Kanady Zjednoczonej? A? Polacy, ile takich patriotów wyjechało? Nie wszyscy, kto mieszkał w Polsce, patrioci. Wiadomo. Ile Ukraińców walczy w Ukrainie? Po możliwości. Ile takich? A ile Polaków? Co ty nie gadasz, Polak? A ile Polaków teraz mieszka e, w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, e, w, w Anglii, w Niemcach, w Włochach? Ile takich? To to co? To wszystkie Polacy? Takie patrioci? Jak pisać, pisać takie rzeczy, trzeba myśleć. Człowieku. Ludzie uciekają, uciekają od wojny, od biedy. Każdy chce żyć. Myślisz, oni nie chcą żyć w swoim kraju? Niektórzy to chcą żyć w swoim kraju. No już nie ma. Nie ma domu, nie ma nic, nie ma rodziny. Zabili ojca, zabili dziadka, zabili syna, zabili matkę. Hmm? Polacy patrioci. Kto takie rzeczy piszą? Idź do domu. Patrioci. A ty napisz tym Polakom, jak, którzy mieszkają za granicą i do nich tak mówią. Słuchaj, ty patrioci Polak, jak który mieszka w Stanach, idź do domu. Chcesz tak słyszeć? Nie mów i nie pisz takiej bzdury nigdy, nikomu, bo są różne sytuacje i różne ludzie. Pomyśl, w jakim ty kraju myślisz i co ty piszesz i do kogo piszesz.
Мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.